Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z serii Piła. No i słuchajcie, tak jak skończyliśmy w tamtym tygodniu poprzedni, pierwszy odcinek, tak też z tego momentu rozpoczynamy. Pójdźmy sobie najpierw tutaj, sprawdźmy. Ujej, co tu się stanęło? No tutaj ewidentnie zbrakło czasu. Okej, przeeksplorujmy trochę. Mamy taśmę, posłuchajmy.
Not all my subjects protest their games, such as you, Detective. Some seek purpose and to be tested. Some even create their own tests.
Aha. Dobra, tutaj mamy jakieś akta. Dobra, nie czytamy. Żelazne płuca, zbadajmy. Kolejne chore retrospekcje w stylu piły. Łota. Aha, dobra. Zapewne musimy tam się udać. Ale jeszcze tutaj sprawdźmy łazienki. Może tutaj coś mamy ciekawego. Że tak powiem, nieśmiesznie, gówno. Hehe. Lećmy dalej. Tutaj nic nie mamy do sprawdzenia. No i tutaj zaś te chore drzwi, za którymi rozpocznie się układanka. Klucz do przetrwania jest wewnątrz. To takie głębokie. Pękające ściany. Mamy akta, bierzemy. I tutaj mamy zamontować bezpiecznik, ok, to za chwilę. Najpierw rozwalmy tą ścianę. W ogóle słuchajcie, cieszę się, że spodobała wam się ta seria. Jestem bardzo zadowolony. Zobaczymy oczywiście jak kolejne odcinki. No ale jak na razie jest naprawdę całkiem w porządku i bardzo dziękuję. Mamy już bezpiecznik, możemy go sobie tutaj zamontować. Otwarły nam się drzwi. No i dobra.
There are four bodies ready to cut open. Only one contains the means to continue. But the knife may yet betray you. Choose wisely.
Okej. Mamy skalpel. Weźmy go sobie. I mamy tutaj metki identyfikacyjne na zwłokach. Tom Robinson. O co w ogóle chodzi, nie wiem. Marvin Johnson.
Jim Omen, czy jakoś tak. I Ernie coś tam. Okej, o co chodzi w ogóle, bo nie za bardzo ogarniam. W ogóle możemy stąd wyjść, oczywiście nie. Musimy najpierw pewnie wypatroszyć tym skalpelem te ciała. Ale o co chodzi? Tutaj mamy rentgeny. Nic w tych rentgenach nie... O, tutaj mamy coś, tutaj mamy klucz. No, klucz do przetrwania jest wewnątrz. No, w sumie to nawet mądre. Tak więc u kogo jest ten klucz? Nie bardzo widać, ale końcówka nazwiska jest na Kner, tak więc poszukajmy takiego osobnika. Co on zrobił? Nie! Jaki debil! Jezu, jaki idiota! Miałeś metkę tylko przeczytać. No to już zdenerwowaliśmy gościa. Ja cię zabiję, kurde. O, Kner, tutaj się kończy na Kner. Jezu, co my zrobiliśmy w ogóle? Dobra, mamy klucz. I taśmę.
No, no, not again. I passed your test already.
Yet you did not learn your lesson.
I'm sorry, okay? I couldn't help it.
Of course you could. You chose to let your addiction consume you again and again and again.
Oczywiście chore. Mamy punkt kontrolny, podnosimy taśmę.
Detective Tapp will be here soon. Do as I say and place the means for him to continue within the correct body. Be prepared if the detective searches the wrong one.
Dobra. Odblokowujemy zasuwę oczywiście, idziemy dalej. O nie, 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 nie! Nie, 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 nie. Jezu, zaś ten gość. Co, na hita był tylko? Przeszukamy go, mamy strzykawkę z lekiem. Ale skoro on miał to coś na głowie, no to pewnie to za chwilę wybuchnie, tak więc poczekajmy, zobaczmy. O, fuck. No widok niezbyt ciekawy, ale tutaj zostawiliśmy naszą rurę, która zapewne nam się przyda, tak więc bierzemy. No i spadamy stąd. No i tak, tam już byliśmy, czyli musimy pewnie iść tutaj do tego holu. Mamy klucz, a ten klucz pewnie otworzy nam te drzwi, dokładnie tak.
Ujej. I my pewnie musimy teraz przejść po tej kładce. Czuję, że będę to powtarzał paręnaście razy, no ale spróbujmy, może się uda za pierwszym razem tutaj przejść. Oby nam się udało. Tutaj sterujemy jedynie myszką. O, udało nam się za pierwszym razem, super. Tutaj mamy zamknięte, tutaj pewnie też. Dokładnie. Czy potrafisz ją uratować, detektywie Tapp? Can you rescue her? Detective Tapp. Znak zapytania. Tam mamy Jigsawa. Dopadnę cię, zobaczysz. I tutaj mamy... Potrzebujemy klucz. Freedom. Dobra, szukamy klucza w takim razie. Mamy punkt kontrolny. No i teraz szukamy klucza. Opatrunki na razie nam się nie przydadzą. Co my mamy tu? No tak. Ewidentnie musimy to otworzyć, ale musimy mieć jakieś coś. Łącznik. Musimy mieć łącznik, a łącznika nie mamy. O co chodzi? 3, 4, 2... O Jezu, teraz to już zepsułem. Powoli. 1, 2 i jeszcze czwóreczka. O nie. 1. Co jest? 4, 2, 1. Jezu! No nareszcie. Okej, mamy strzykawkę z lekiem. Przyda nam się na pewno. Bo nie wiadomo, co nas tutaj może spotkać. Szafka na dokumenty, nic nie znaleziono. Otwieramy te drzwi. No i tutaj, o, kolejna szafeczka. No, oczywiście nic nie ma. Kolejne drzwi. I punkt kontrolny. Otwieramy. No i pewnie coś tu tam za chwilę się stanie fajnego. Ojej, co to? Pudełko Jigsawa. Who I am. Kim jestem? Sprawdźmy. Mamy notatkę, której nie mogę jakoś zbytnio przesunąć. Nie wiem, o co chodzi. Także zatwierdzamy. Mamy notatkę, no to mamy notatkę. Proste. Uj, coś się dzieje. O co chodzi? Dobra, przejdźmy tędy. Mamy kulę inwalidzką, ale ona nie zada takich obrażeń jak ta rura. Tutaj drzwi zablokowane z drugiej strony, także no lipa. Musimy przejść po prostu tędy. A co nas tutaj będzie czeka? No znowu kładka! Może znowu nam się uda tutaj za pierwszym razem przejść. Przynajmniej mam taką nadzieję. Ziomuś, nie spadaj lepiej. O. No i gitara.
Sprawdźmy, o co tutaj chodzi. Znając życie, muszę tam wejść, ale wcześniej zbadajmy sobie tą lokację. Zablokowane z drugiej strony, a te są... Dobra. Tutaj mamy rurę i opatrunki, na razie niepotrzebne. W kiblach co? Gówno. Po raz kolejny. Dobra, schodzimy tutaj. I co mamy tu? Punkt kontrolny, więc coś się będzie działo. What?
Detective Tapp is almost here to release you. He is faster than I anticipated.
Tapp? The cop that's been chasing you and interrogating me? Why?
He is here to face his obsession and make a choice. Your life will depend on his decision.
He let more people get kidnapped? Like me?
Zaś padł prąd. I co do napisu, ponieważ ktoś tam ostatnio w komentarzach pisał, żeby czytać to, co tam jest napisane, ale to by było bez sensu, bo głos aktorów jest super zajebisty i w ogóle, więc tutaj nie będę psuł moim głosem. No niestety, trzeba oglądać na komputerze czy coś. No ja też dużo rzeczy oglądam na telefonie, no ale tutaj niestety napisów nie da się powiększyć. Przeszukujemy szafki, nic nie ma, nic nie ma. Tutaj też pewnie nic nie ma. O, bezpiecznik, przyda nam się na pewno. Zaś tutaj Darkness also illuminates. O, to już wiem, o co chodzi. No tutaj to na pewno będzie grubo. Tutaj są detonatory. O co chodzi? Mamy taśmę, słuchajmy.
The key to any puzzle lies in its pieces. Sometimes you have to look at a problem from a completely different perspective.
Aha. No i tak, tutaj mamy różne drzwiczki z różnymi tutaj namalowanymi rzeczami. Tutaj również. I pewnie musimy otworzyć ten właściwy, no ale który jest ten właściwy, kurczę, nie wiem. Musimy, znaczy mamy jakiś bezpiecznik, nie wiem, do czego nam jest potrzebny, ale pewnie za chwilę się dowiemy. Tutaj na pewno gdzieś coś, bo tutaj jest tak ciemno. To jest trochę podejrzane. No nie, tutaj niby nic. Ale mamy bezpiecznik, a tutaj zgasło... A, no tutaj właśnie. Zamontujemy bezpiecznik. Tam się zaświeciło światło. Aha, już nie. A coś nam tutaj wyskoczyło na ścianie. O co chodzi? Momencik, momencik, momencik. Tutaj mi coś to przypomina.
Okej, ustawmy się. To jest pistolet, to jest broń i jeśli dobrze pamiętam, to broń tutaj była gdzieś namalowana. Tylko gdzie tu nie? Tu jest. Więc otwieramy i czy rozpieprzy to wszystko, czy nie? Uff, na szczęście nie.
Don't lose your way, Detective. Sometimes you need to search. The obvious.
O cholera, 13 sekund. Uciekamy. Zdążymy bez problemu. Teraz musimy użyć łącznika w stróżówce. A stróżówka była... Co on tam robi?
I told you to stay.
Dobra, tam już się rozdupcyło.
Away.
Każe nie podchodzić, ale on jest dość podejrzany typek. On coś może wiedzieć albo coś.
Don't get near. Just leave me alone.
Jest punkt kontrolny, więc coś się tutaj będzie działo. Dobra, włazimy po tej drabinie.
Don't get near.
No właź. No co jest? Dobra. Witam pana. No panu, jak on... Raz i drugi. I jeszcze raz.
No one escapes Jigsaw.
No kurde. Dobra, i jeszcze raz. Aha, już nie mamy rury. Dobra, bierzemy tą kulę inwalidzką. Może nam jakoś tutaj pomoże. Tu nie, tutaj.
Just leave me alone. What did I tell you?
Cholera jasna, co on? Jak on nie będzie miał nic przy sobie, ani nic, to ja go nie wiem. Dobra, sprawdzamy. Chwila prawdy. Że co? Dobra, no wzięliśmy ten gwóźdź. Stróżówka była chyba gdzieś tam. Ale tam była też rura, tak więc bym sobie to wymienił, bo nie wiadomo, co mnie może spotkać. A kula to tak nie za bardzo się pewnie nada. Kula to jedynie może dać fula, nic więcej. Okej, tu jest ten łącznik bodajże, tak? Tak. No nie, jakaś kolejna minigierka. Przesuwamy, obracamy jeden. Okej, to o co chodzi? Okej, tu już mamy zielone światełko. Tylko do czego ono nam jest potrzebne? Bo tak nie bardzo wiem. Okej. Tu też jest zielone i jeszcze tu musi być. Aha, i to wszystko, tak? Dobra. Wciskamy przycisk. Przeszukaj biura, kolejny tutaj challenge.
Dokładnie, tutaj nam się już otworzyły drzwi. No i mamy przeszukać biura, mamy punkt kontrolny i myślę, że biura przeszukamy sobie w następnym odcinku, a na dziś to by było tyle. Tak więc dzięki za obejrzenie, do zobaczenia już w następnym za tydzień. Jeśli się podobało, łapka w górę, komentarz, subskrypcja, ocena, no i piszcie, jakie może jakieś zmiany wprowadzić, czy coś, czy jakie macie tam pomysły, no to piszcie w komentarzach. Na dziś to tyle, dzięki, do zobaczenia w następnym odcinku i cześć.